Tymczasem nasi bohaterowie ustawili się e, na, na polu bitwy. Zaraz zacznie się wojna.
O cholera. I tak toczy się ta bitwa. Wszyscy się ciągle jakoś gdzieś mordują. Tu się dzieje, tam się dzieje. Jezu! Nawet posłaniec z flagą zginął. <laughs> Co tu się dzieje? No normalnie wszystko wybucha. Ty co tak się wyzywasz na tym biedaku? No chłopie.
Rycerze, nie macie szans. Jesteś, e, jest nas więcej. Mm, I to twój żołnierz ma flagę zamiast broni. Co to jest za...
Ale wojna, o. Wszyscy giną.
Wygraliśmy!